Halo, działa wszystko czy nie działa? Internet mi wywaliło jak zwykle. Internet mi wypieprzyło, ludziska. Masakra. Gdzie, że wszystko już trybi, działa i tak dalej. O, to dobrze, jak działa. Ach. Internet mi wywaliło, co nie? Dobra, to kontynuujemy. Dobra, patrzcie, biegnę tędy. Patrzcie, biegnę, biegnę, biegnę. Tutaj biegnę. Tutaj biegnę.
You're not evil, Blake. Just confused.
Patrzcie, biegnę, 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 biegnę.
You don't have to hide.
Znowu nie tu. O fuck. Pejsowa? Co? Jakiego pejsowa? Nic nie będę dawał ten, ludzie, uspokójcie się, Boże. Jakiego pejsowa? Nie wiem, co to jest pejsow. Spieprzamy.
You're not evil, Blake. Just confused.
Dobra, no wchodź! Omg. Masakra. Ja tego nigdy nie przejdę. Wiecie co, zaraz chyba ogólnie skończymy Outlasta i zaczniemy inną grę. Sobie w MTA pogramy. W DayZ. Co jest? Nie nadążam. Czekajcie momencik, coś sprawdzę jeszcze na szybko. Transmisji. Panel transmisji. Ach. Znaczy, czy wszystko działa jeszcze? Jeszcze raz. Bo czat mi coś chyba nie trybi, wiecie? Czat mi niestety nie działa. Dobra, powinien już działać.
Okay. Patrzcie, no biegnę. Cały czas ta sama droga. To już nawet straszne nie jest, bo ja wiem, że ja zginę. Pozdro 600. Nie. Nie. Nie mogę przejść tego momentu. Jak w ciągu ludziska 5 minut tego nie przejdę, tego fragmentu, to lecimy na DayZ.
You're not evil, Blake. Just confused.
Co jest?
You
Znaczy, no na sampie pogram ogólnie. Na sampie. Chodzi o to, że tam się zbiera itemy. Pełno zombiaki, inni gracze i tak dalej. Musisz po prostu sobie poradzić. Zbierasz itemy, lutujesz, szukasz aut, żeby szybciej się lepiej, sprawniej poruszać. O fuck, nie tu. Lepsze bronie. No nie, nie mogę tego przejść, ludzie. Tylko że to na sampie pogramy. Tak. Znaczy nie, to jest całkiem co innego. Bo DayZ są jeszcze zombiaki. Tak. Tylko na silniku GTA San Andreas.
You're not evil, Blake. Just confused. You don't have to hide. Let me help you.
Co jest? Przeszedłem. Znaczy, no to jest podobne, wiesz? To jest podobne, ale jednak się różni. Bo w DayZ masz apokalipsę zombie, co nie? A w tym masz jakieś tam, nie wiem, gówna. O, dobra, przeszedłem ten moment. Kurde, ten mój live z Outlasta to prawie jak na odcinki podzielony. Tak mi neta wywala często. Dzięki wielkie, Natalio. Pamiętajcie o łapce w górę na tym streamie też, co nie? Jak daliście pod poprzednim, pod tym też możecie dać. Pewnie zaraz miliard w dół. Albo co? A czemu nie? A to... Tego szukałem. No i co teraz? Tu oknem? Mam spieprzyć? No przestań się trząść. Oknem. No przełaź. Jezu, jaki ten Outlast jest upośledzony, na krzesło nie potrafi. Tędy nie potrafi przejść. What the hell? Na jaką linię, kotlecik? Na jaką linię? To zależy od linii, którą chcesz grać. Irelię. Na topa sobie kup Irelię. Za 4800. Naprawdę spoko postać.
Anamida Branda. To jest. Siema Zarzyk, witam. Nie mogę wyjść. Jak stąd wyjść? A, tutaj. Nie w tą stronę, jeszcze biegnę. Oh my goodness. Kto rzuca szyszkami? Aha, to małka jest. Dobra, bezpieczny chyba.
It's coming.
Ja pierdzielę, masakra. Czemu tak czerwono jest? Jestem martwy. No widzisz, Zarzyk? Uff.
Tu w ogóle są ludzie? Masakra.
I can still save her. Jess, Lynn. Her name is Lynn.
Masakra. Co tu się odwala? Ja nie wiem, ja tego Outlasta nigdy nie oglądałem. Nigdzie nie oglądałem jeszcze. What the fuck? No trzymaj się, Duc. Miłej nocki. Spoko. Nie ma problemu, Duc. Siemano, Golden, witam. Słuchajcie, gdzie ja mam iść? Jezu, jeszcze po kopalni łazi, to jest psychol.
Oh shit! Lynn!
You're not evil, Blake. Just confused.
To jest, pewnie zaraz znowu w szkole będę. Drabiny wracają, Larien. One mnie prześladują.
Chyba nie tędy droga. Nie no, muszę iść tędy, nie mam innej możliwości. Czek, witam cię serdecznie. Tylko straszak. Spoko. Jak zwykle.
Fuck. Okay.
O, latarka, czemu on jej nie weźmie? Życie byłoby łatwiejsze. Jezu, coś tu nie żyje. A raczej ktoś. No widzisz, random? No ja nie wiem, możliwe, że dzisiaj nawet skończę. Outlast to u nas był już planowany tyle czasu. Po co mu latarka, skoro... Bo wolałbym latarkę niż noktowizor. Znaczy noktowizor, to jest po prostu tryb nocny jakiś tam. O fuck. Znaczy powiem ci, że nie wiem, czy na jednym streamie skończysz. Raczej wątpię. On chyba około 10 godzin czy coś trwa. Dobra. Dobra, wyskakujemy, jolo ludzie, to pewnie też straszak był. Najwyżej się tam zginie. O, fuck.
Siema Davidson. No. Kurde no. No to mnie pięknie podsumował gościu. Tak. To samo imię. Najlepsze imię na świecie. Trzeba spieprzać. Masakra, ludzie, no. Wiecie co? Chyba dokończymy tego Outlasta w piątek. Będą też inne gry oczywiście. A zaraz się przerzucimy po prostu na DayZ. Nie, muszę trochę psychicznie odpocząć od tej gry. Świetna jest, ale nie, za dużo jak dla mnie. No to jest dzisiaj tak jakby drugi streamek. Bo nam wywaliło neta. No. A to teraz jestem w dupie, ludzie. Tak trochę pomiędzy dwoma tymi. Nie! O, fuck. Lipa. Dobra, zamknę. Okej, powinno być okej teraz. Spoko, to zaraz przyjdę do ciebie. Zaraz idziemy, ludziska, tego Warzy Daisy, nie wiem jak to się nazywa. Ten co się skrada.
W ogóle tego nie rozumiem. Czemu on cały czas ucieka? On nie może sobie czegoś wziąć? Żeby im tam po łbie natłuc? Masakra, tyle było łopat, tyle było złomu. Ale nie, oczywiście, tylko kamera. Nic więcej. No, lecimy tędy. What? Bandaże? Ranni chyba nie jesteśmy, więc ich na razie nie potrzeba. Dam. Kurde, ludzie, jak ja mało mówię na tym Outlaście. To jest chyba jedyna gra, na której ja praktycznie się nie odzywam. Jestem tak skupiony na tej grze, że to jest jakaś porażka. Dobra. Te bateryjki wymienić?
If you've done something, I want you to tell me.
Co nie? Spoko. Jeszcze się pewnie zaraz coś zawali, znając nasze szczęście. Teraz jest jeszcze coś nam nogę obetnie i będzie już pięknie. Właśnie o tym mówię. Teraz nas przygniecie. Stracimy nogę, palca albo co innego.
Careful little eyes, what you see. Careful little eyes, what you see. There's a father up above, and he's looking down in love. So be careful, little eyes, what you see. Oh, be careful, little hands, what you do. Oh, be careful, little hands, what you do. There's a father up above, and he's looking down in love. So be careful, little hands, what you do. Oh, be careful, little.
Dobra, ludziska, jak będzie następny zapis, ja będę po prostu wyłączał Outlasta i za chwilę wystartuję z kolejnym streamem, tylko że to będzie już... Będziemy grać na sampie z kumplem, będę tak pykał. Znaczy, o ile mi się uda odpalić, bo miałem problemy. Co jest?
What have you done to Lynn? Where is she?
We are creatures of appetite. I want to feel your hunger. I want to see your true face. Your seed will burn this world.
Where's Lynn?
Mało zostało zażyk? Ile mniej więcej zostało do końca zażyk?
I welcome her infant lord, naked, hiding nothing. I lay down this mask.
Oh God. You crazy motherfucker!
I show my true face.
Where is she?
Your true face.
Aha. Dobra, to godzinkę to już dokończymy sobie, wiesz? Może nawet jak... Może wiesz co, jutro zrobię ogólnie dokończającego Outlasta. Jutro możliwe, że zrobię live'a. Takiego, żeby dokończyć tę grę tylko. No i tyle, i gleba. Bo i tak ten Outlast u mnie się... Więc ja po prostu wezmę... Tam wiesz, trochę inaczej to pozapisuję i myślę, że będzie okej.
Dobra, jest zapis.
Fruit of your lust, your child, Father, the Christ we
Dobra, wiecie co? Dobra, w takim razie ja będę kończył tego live'a i widzimy się, nie wiem, jutro zrobię najwyżej z Outlasta, dokończymy tego Outlaścika i tyle. Teraz zapisuję i za chwilę wystartuję z kolejnym live'em z MTA. Więc ludziska... Dobra. Zapisuję i wychodzę, tak więc trzymajcie się i widzimy się zaraz. Każe mi... Mam nadzieję, że wszystko będzie działało tak, jak powinno. Dobra, za moment do was wracam. O ile wszystko naprawię. Ktoś za tobą chodzi. Nie wiem, kto za mną chodzi. Dobra. Starczy tych horrorków jak na dzisiaj, bo już trochę serio, ludzie. Już trochę mi w bani się powaliło. To będą po prostu takie krótkie jakby odcineczki i tyle. No jutro zrobię live'a i jutro dokończymy. I zaraz będzie, jak to się nazywa? MTA. Dobra, tak więc trzymajcie się i widzimy się za jakieś 5-10 minut. To wszystko ogarnę. Tak, cześć.